Halo, halo, no bardzo, bardzo przeserdecznie w kolejnym odcinku z Europa Universalis 4, z strony JQbss, a przed nami kontynuacja jakże wspaniałej kampanii. I tak, moi drodzy, będziemy szykować się do kolejnej wojny, jeszcze nie wiadomo przeciwko komu, ale wojna na pewno wybuchnie. Tylko trzeba byłoby sprawdzić, kto jest moim typem do wypowiedzenia mu wojny. Bo to jest tak, Skandynawię mamy PiSa przez najbliższe 3 lata. Teraz tak, z Bohemią mamy koalicję, na Krym jest moim wasalem, z Moskwą mamy 10 lat pokoju, z Cyrkasją nie mamy żadnego pokoju, więc myślę, że po regeneracji wojsk być może uderzymy jeszcze raz na Moskwę i to byłoby nawet dość spoko rozwiązanie. Teraz tak, z tego co pamiętam, nie mam jeszcze wprowadzonej najnowszej technologii, najnowszej idei, czy tam najnowszej instytucji, nurtu, o nurtu, bo to się nurt nazywa. Nie mam jeszcze niestety wprowadzonego. Pieniążków oczywiście na tą inwestycję brakuje i to bardzo, bardzo dużo. Z czasem pewnie to się uda, ale to jeszcze przed nami jeszcze troszkę czasu. Z tego co widzę, miałem w planach coś tutaj zrobić, tylko pytanie co? Sabotaż? So discount? Sabotażować reputację prawdopodobnie chciałem. No i to zrobię w najbliższej przyszłości. W sumie po prostu jak się tylko to te punkciki uzbierają, czyli już za miesiąc. Teraz tak, problem jest z Krymem. Confirm. Problem jest z Krymem, bo tak, mamy z nim bardzo dobre stosunki, ale w dalszym ciągu nie za bardzo im się niestety garnie do tego, żeby przyłączyć się do mojego państwa. Stable C, dobra, wy tam możecie wchodzić, powstały Stany Zjednoczone. Charków się zbuntował, to niech sobie Krym z nim radzi. Zobaczmy Stany Zjednoczone, United States of the America. No powstały. Są. Walczyć z kimś nie będą. Z Haiti ewentualnie. Tu widzę tam coś, jakieś podziały. Coś tam się tworzy. Tu Portugalia. A Portugalii tam oczywiście nic nie grozi. Dzisiaj mnie ciekawi to, że Stany Zjednoczone powstały już. W sumie już. No po prostu powstały, to powstały, nie? Tylko ciekawe, czy się zjednoczą. English, Brazil. Z wami to tam nic nie będę robił. Szykuję się oczywiście na wojnę z Anglią. Ścisnę ją do końca samego. I dziękuję. Do widzenia. Anglio. Wy macie sojusz z Anglią, tak? Tak.
Czemu partykuliści zeszli na Mazury akurat, a nie poszli na północ? No dobra, nieważne. No wracajmy. Idea. Religijna, prestiż plus 1. Przydałoby się zbierać już te punkciki, nie? Tylko... No właśnie, zbieranie punkcików zbieraniem, ale nie mam za bardzo hajsu, żeby wprowadzić kolejnego nurtu. I to jest bardzo smutne. Bo co ja biedny pocznę? Czy macie sojusz z Anglią? Macie. Jak duża koalicja jest? Koalicja już nie urośnie. Ja was po co jakiś czas podgryzał. Francja może nie wejdzie. Military power, stabilność, prestiż, administracyjne punkty. Jak wygląda właśnie nasza armia? Mamy tradition. No kurczę, to jest bardzo kuszące. No i właśnie, co my zrobimy? A, wezmę to. Roczny prestiż plus 1 by mi to zwiększyło. Dobra, na razie nic tam jeszcze nie robimy. Nie będą się przelewać, to będę myślał. Dobra, jak tam zbieranie wojsk? Zaraz się zregenerują. National Tax, on Manpower. Psz, same minusy. Tak to jest. No wszyscy mnie wspierają, widzę. Dzięki wielkie. Przydałoby się właśnie tą Holland ścisnąć do końca. Holandia. Ja to mówię, Holandia. Czy to jest Holandia? Kto to wie? Nie do końca musi być to Holandia. Tutaj 60 tysięcy ludzi faszuci <laughs> utknęło mi w Bawarii. No i tam dostaną. To jest bardzo długi czas. Niestety. Krym się zaczął z powrotem nawracać. Z Bohemią myślę, że nie ma po co już poprawiać stosunków, bo i tak mi przemarszu nie dadzą. W ogóle przepraszam was za to, że tak długo odcinku nie było, bo tam, no nagrałem tam coś innego, bo nagrałem z Garry's Moda jeden odcinek. Tak jakoś wyszło dziwnie, że no nie nagrałem nic. Dobra, oj, to nawróćmy. Teraz tak, instytucja, 7,5 tysiąca, nic tu się nie zmniejsza koszt. Niestety. No bo idzie bardzo powoli. 7,5 tysiąca, gdybym wziął dwie pożyczki, to bym pewnie mógł to wziąć. Nie, więcej bym musiał pożyczek wziąć niestety, więc nie będę mógł kombinował. Jak koń pod górkę. Austria. Prowincja, Papal State i Brabant. Prowincja jest tutaj pewnie gdzieś jeszcze, o ile istnieje. Tu jest prowincja. Brabant nie mam bladego pojęcia gdzie jest.
Brabancie, gdzie ty się ukrywasz? To jest Salzburg. Brabant jest tutaj. Zostanie ściśnięty w najbliższej przyszłości. Our truce has ended. Dobrze. Tylko dlaczego miałem trusa z Stanami Zjednoczonymi? No nieważne. Tak czy siak mamy trusa zakończonego z Anglią, anuluj i wypowiemy jej wojnę. To jest prawdopodobnie ostateczna wojna, więc no, ściśnijmy ją. A, Francja, tam się nie boję Francuzów. Tutaj sobie pójdziecie pięknie, ładnie wzdłuż wschodniej granicy, hops. Potrzebuję bardzo dużo pieniążków, więc no niestety musimy walczyć z nimi. Potrzebuję prawie 5000 jeszcze, więc z Anglii, ze wszystkich państw będzie trzeba ściągnąć bardzo dużo pieniążków. Z kim ja w ogóle jeszcze walczę? Dobra, tutaj tylko. Wrócicie do państwa? Wrócicie. No i dobrze. Bo tam to jednak wolę, żebyście nie siedzieli za granicą. Nie naszą granicą. Zajmiemy Anglikom te cztery prowincje, żeby tam nam się nie panoszyli. W sumie trzy prowincje, w czwartej jest bunt. To buntownikom szybciej odbijemy w razie czego fort, gdybyśmy już chcieli. Hajsu przybywa dużo, Holandia mi okupują, my okupujemy dwa inne forty. Dość też znaczące. Właśnie nawróciliśmy całe państwo na jedyną słuszną wiarę. I my rozpoczniemy bitwę z buntami angielskimi, które prawdopodobnie powinny przegrać, lecz im się na to w chwili obecną nie zbiera. Więc no niestety nie mogę sobie pozwolić na stratę jeszcze większej ilości wojsk. Poczekamy, aż oni nas zaatakują. Tylko niepotrzebnie straciłem troszkę wojsk. Transylwania chce się zbuntować. Myślę, że z was pieniążków za dużo nie ma. Legitymizacja. Legitymizacji nie mogę stracić. Z was pieniędzy za dużo nie ma, więc was po prostu poprawię z wami stosunki, tylko podniosę wam autonomię. Nie ma tam z was za dużych zysków, więc Holy Roman Empire. Piotrek został świętym cesarzem rzymskim. Dobra, na razie tu nic nie ruszamy. Czekam wreszcie na zanektowanie Krymu. Wtedy Turcy będą mieli bardzo dużego gościa od północy. Na chwilę obecną jest tym mają więcej wojska niż ja. I to jest bardzo niedobre dla nas. My musimy poprawić za to stosunki z Francuzami, bo mają do nas dziwne nastawienie. Bardzo sceptycznie są do nas nastawieni, czyli no po prostu nas nie kochają. Będzie bitwa, będą się bić i my tą bitwę przegramy. Bawaria i Krym zwiększą. Dobra, to mnie nawet cieszy. Super, ładnie, pięknie, nie? Jak to mówią. Bitwa z buntami. Gdybym może miał więcej wojska, to bym ją wygrał. Niestety wojska nie miałem więcej, więc będę musiał po zakończeniu wojny, na przykład z Holandią, coś tam pokombinować. Ale teraz tak, ja bym wam zabrał prowincję jakąś. No, bym chciał wam zabrać. No niestety chciałem wam zabrać prowincję. Offer. Na pewno pieniążki chcę, ale nie macie za dużo pieniążków. Czy wy macie jakiś ośrodek? Nie macie ośrodka. Ja bym chciał od was tak o... Fuck! Tych wojsk jest na tyle, że nie mogę nawet spokojnie kliknąć. Tak bym chciał. Koalicja nie powinna się powiększyć, no Papal State wejdzie, no ale Papal State to mnie tam nie obchodzi. Ja bym chciał jakiegoś sojusznika. No ale niestety się go nie dorobię. Tu jest też coś. W sumie może. Może to by nie było takie głupie. Tym zabrał wam to. Plus hajsy. Wtedy pomyślimy nad PiS-em. Dobra, jeszcze jedną armię tutaj. Straciłem dość dużo wojska. Więc na razie się wycofajcie, chłopaki. Anglia też nie będzie miała pieniążków, niestety. Ale czy was zanektuję? Czy to będzie wasza pełna aneksja? To się okaże, nie? Mogę Francuzów zawołać. I zawołam. Bo to poprawi stosunki z nimi. Oni są mało przydatni akurat, no ale zawołam ich. Niech są, niech się rozerwą. Stability cost modifier, niepotrzebne, to mi potrzebne. Co mi nic mi z tych rzeczy nie jest obecnie potrzebne. Tu jest dużo wojska przyszło, my potrzebujemy w sumie zostanie papieżem byłoby dla nas idealnym bonusem, idealnym wyjściem z tej ciężkiej sytuacji. Obniży to nam oczywiście tam jakieś różne rzeczy i nikt nam ekskomuniki nie da, bo nie będą mogli dać. Improve Relations z papieżem. Prawdopodobnie Krym powinien się zanektować, zanim się skończy wojna. Miejmy nadzieję. English Pretendent Rebels. Pretendenci. No dobra.
Pretendenci do tronu, to wy nie macie generała, to przez to mogliście przegrać bitwę. Chociaż nie wiem, czy jest podczas tej bitwy. Okej. Dwa. W ogóle czemu tu masz tyle wojsk stoi? O Boziu. Co tu się od Janie Pawla? Jest 30 tysięcy? 30 tysięcy. Dobra. Tu stańcie. Hampshire. Was jest tylko 5 tysięcy mniej od wroga, więc może dacie radę. Wiedeń obroniony. Super. Może zanektujemy Anglię, odziedziczymy od niej kolonię i byłoby w ogóle super pięknie, cudownie. Dostaję teraz minusy, więc teraz będzie nasze przełomowe zwycięstwo. Tak? Będzie przełomowe zwycięstwo? Będzie przełomowe zwycięstwo i nawet przełomowe unicestwienie w rebelii angielskiej. Z wami bić się nie musimy, więc bić się nie będziemy. Nie mam wasala. Nie mam nie wasala, tylko nie mam dyplomaty. Dobra. Krym przyłączony. Just look at this. Po prostu spójrzcie na to, jak to pięknie będzie wyglądać. Integracja zakończona sukcesem. Pyk. No i cudownie, nie? My to nawrócimy. My tutaj jakieś tam stateczki niby są. Ale my tam nie będziemy się bić o handel Konstantynopolu, czy też innych rzeczy. Mamy wojnę. To bardzo złą wojnę. No dobra. To może być bardzo duże wyzwanie dla nas. Wypowiedziało nam wojnę cesarstwo. Wypowiedziało nam wojnę dokładnie takie coś jak koalicja. Dobra, czyli clear offer, pieniążki plus prowincja. Moskwa nie walczy z nami. Dobrze. Czyli zmiana planów. No niestety zmiana planów, no bo nas wyciulali. Wy szybko tu. Trzeba wyłączyć jak najwięcej państw ze wschodu, zachodu. To wszędzie mniej wojsk. Was trzeba iść na wschód wysłać i zebrać wojska na wschodzie. No będzie bardzo interesujące. Możemy to wygrać, możemy to przegrać. Mógłbym jeszcze z Brabantem skończyć wojnę. Roman się nie zgodzi, ale Anglia się zgodzi. Czyli clear offer i zabieramy pieniążki i kończymy wojnę z wami, nie?
Tymczasem kończąc wojnę z już częścią państw. I to jest bardzo dobre. To bardzo dobrze wyszło nawet. Teraz spójrzmy tylko na to, z kim prowadzimy wojnę. Wyłączyć byłoby was trzeba. Trzeba by ruszyć wszystkie statki i zebrać armię z morz, nie z morza, tylko z Anglii. Nie mają zbyt dużo statków, bo wszyscy są raczej lądowi. Pomorze ma kilka. No dobra, będzie bardzo interesujące. Troszkę lagi się zaczynają. To jest 60 tysięcy, tu jest też zestowka. Mamy szansę na zwycięstwo. O ile koalicja nam nie wybuchnie, to mamy szansę na zwycięstwo. Statki wszystkie muszą wypłynąć. Muszą wszystkie pilnować cieśniny, żeby nam się do stolicy nie dostali. Nie mogą z tej strony wejść, bo to byłoby na naszą niekorzyść, wielką niekorzyść. Was oczywiście gdzieś tu. Dobra, tędy idźcie już. No szkoda. Miała być piękna wojna, miała być easy. Będzie troszkę bardziej hard. Z Liżem walczymy. Walczymy z Liżem. Dobrze, że Francja jest po naszej stronie, chociaż tyle dobrego. No troszkę, no nie oszukujmy się, no troszkę przegiąłem z tą koalicją, nie ukrywam. Ale, no żeby aż tak, no halo. Żeby się na mnie rzucać. Jak to wygląda? 7,0 mamy morale, oni 6,6. Natomiast zmieniamy gościa od o, dobrze. 7,5. No już lepiej. Tylko szkoda, że tak mało was tam zostało. No niestety, armie rozwalone. Czy jestem w stanie to wygrać? To jest właśnie dobre pytanie, nie? Nie mam jak za bardzo właśnie, mam trochę zbyt wojsko podzielone. Zbyt bardzo, znaczy. Battle of Iron Sea. Dobra, to nie nasze morze. Ciekawe, co Francja robi, nie? Nie mam bladego pojęcia, gdzie są Francuzi.
Fajnie było, gdyby pomogli jednak, nie? Ale armia francuska się oczywiście wyemigrowała. Nie mam bladego pojęcia, gdzie ona jest. A tu jest francuska armia. Chcielibyśmy tak, kolonię wyłączyć, Brabant, Liż i tutaj zachód wyłączyć i wtedy będziemy kombinować co dalej, nie? Was byśmy musieli gdzieś tutaj przetransportować, żeby oni nie przechodzili. Ponadto musiał tą armię przetransportować też gdzieś tu najlepiej, nie? Teraz to muszę prestiżu potrzebuję. No niestety prestiż jest dla mnie teraz najważniejszy. Od południe sobie odpuścimy. Musimy z... Czy warto niszczyć armię czeską? To jest dobre pytanie. Może nie przyjdą oni, ale by dostali jakieś może... Mamy szansę na zniszczenie jej armii, więc to byłoby nawet spoko. Dobra, to tam było do przewidzenia, że te 16 tysięcy mi zmiażdżą. Tylko was tutaj to tak nie wyłaźcie stąd. Tutaj wy się wytransportujcie, no bo gdzie wylądujecie tutaj, to was tam rozwalą. Francuzi mają bardzo silną armię. To być może to się White Peace'em jakimś tam skończy. Miejmy taką nadzieję, cichą. Dobra, pilnujcie tutaj przejścia. Nie mogą tędy przejść. Ścisnęliśmy ich armię. Dobrze. 20 tysięcy na razie straciliśmy ludzi. Oni raczej od południa. Lüneburg. Coś tam. No oblegają tutaj. Dość ostro. My musimy tutaj to wyłączyć przede wszystkim kolonię i Liż. Później to pójdzie raczej z górki. Nie powinno być jeszcze jakichś większych problemów. Niestety troszkę tam teraz... No szkoda, że to Anglia tak wyszło. Ale wolałem nie ryzykować prowadzenia wojny, no bo to jest zawsze jakieś... Oni by mieli zawsze jakieś 50 tysięcy wojsk więcej. Nie? A po co takie głupie ryzyko podejmować? Zakończyliśmy obleganie Kleve. Koalicja... A, nie można podejmować separatycznie. Nie można? Myślę, że zawsze można było. No szkoda. No to teraz to już w ogóle się komplikuje sprawa.
No bo szkoda, że tak wyszło. Znaczy szkoda, że nie można podpisać osobnego PiSa. Francuzów jest dużo, Bawarczyków jest też dość sporo. Nasi mogliby troszkę... Znaczy, nie chcę na razie ich tam ruszać za bardzo, no bo się boję. No nie wiem, jak oni tam wyglądają z armią ta koalicja, nie? Bahamins, Bohemia. Ma 92 tysiące, no mają 3 razy mniejszą armię niż ja. Dobra, uderzamy w Pomorze. Postanowione. Zniszczyli mi statki. Fuck. Oni się tu zdesantowali. Ja pierdzielę. Ale to zgałganiłem. Nie wycofałem wojsk. Oni za sobie zajmą moją... No zajmą mi... Jak to się nazywa? Co oni mi zajmą? Stolicę mi zajmą. Co prawda już nie wyjdą stamtąd, ale zajmą mi stolicę. Dobra, dawajcie w Czechów się wbijemy. Co wy byście chcieli na White Peace'a? Na razie to nic nie dacie rady, w sensie z wami z White Peace'ować. To jest nawet nierealne. Burgundia też walczy? Nie, Lotaryngia walczy. Mam nadzieję, że oni stąd nie wyjdą i wtedy będę miał 35 tysięcy żołnierzy mniej w wojnie. No dobra. Będzie ciekawie, będzie ciekawie. Jeżeli to jeszcze bardziej się to nie pokrzyżuje planów, jeszcze Turcy nie wejdą przeciwko nam, to jest to do zwycięstwa, to jest do wygrania. Na razie tak, trzeba to się jakoś sprężyć się. Na wschód mogą iść, oni prawdopodobnie będą chcieli przez Moskwę przejść. Bo nasi stoją tutaj. No wy nie możecie pierwsi wejść, no bez przesady. O właśnie, tak to już możecie wejść. Jak tam morale? Mam gorsze. Kolonialna armia zniszczona. Dobra, trzeba iść zająć kawałek Pomorza. Szkoda, że nie da się jakoś... A mogę podatki wojenne narzucić. To jest w miejscu... A gdzie to jest? Podatki wojenne. Manage, to nie tu. To nie tu. Halo, halo. For exhaustion, dobra. Teraz tak. Tu są...
Tak, podatki wojenne niestety. Narzucamy. Jesteśmy zmuszeni do tego karygodnego czynu. Będę zaraz pewnie zmuszony też do stworzenia jakichś tam gościów od... Znaczy nie gościów od... No kurczę, ja jestem teraz, tak się przejmuję, jak gram i coś robię bardzo ważnego, czyli bronię swojego państwa. To jestem i nie, to nie potrafię teraz powiedzieć, o co mi chodzi. Będę się najemników prawdopodobnie wyszkolić. No bo mój manpower jest na minusie, to aż 56 tysięcy, więc tak z dwie armie najemników byłyby dość wskazane nawet. Więc stwórzmy sobie jakiś mały szablonik już. Kawalerii już nie potrzeba, bo to już czasy kawalerii minęły. Znaczy piechota teraz walczy. Dobra, nazwę nie będziemy się przejmować nazwą. Zobaczmy, czy działa to i czy wyszkolą się. Tu ich wyszkolić, tu ich nie wyszkolę, tu ich bym musiał wyszkolić. Poszło dobrze. Dobra, czyli armia się wyszkoli mi tam. Skończymy obleganie fortu i zakończymy nasz odcinek. Myślę, że to będzie bardzo ciekawa wojna. I to będzie raczej przeważy o tym, czy przede wszystkim, czy <laughs> przetrwamy. Jeżeli przetrwamy, to będzie nasza gra będzie kontynuowana. Jeśli nie przetrwamy, to będzie już troszkę gorzej. To już nie wczytamy tego. Nie będę już tego wczytywał, bo to już jest raczej końcówka gry, więc tak nie opłaca mi się wczytywać nawet. Ale będzie dość ciekawe. Czy upadnę niczym pulchny niedźwiedź uginający się pod naporem koalicji, czy Francja i ja podołamy i obalimy rządy Czechów i innych gnojówków. No to tam jeszcze wezmę coś. Oj, wezmę. Oj, wezmę. Jak wygram, to wezmę i to bardzo dużo. Już się bójcie. Więc moi drodzy, z mojej strony to na tyle i do zobaczenia przy okazji kolejnego materiału. Pa, pa!